Jak wiemy, pandemia, a później wojna spowodowała no, duże turbulencje w gospodarkach światowych, a w szczególności na rynkach energetycznych i zdecydowanie w największym stopniu dotyczy to Europy. W związku z tym paradoksalnie moglibyśmy się spodziewać, że spowoduje to opóźnienia decyzji związanych z wdrażaniem rozwiązań związanych z energetyką odnawialną. Stało się, można powiedzieć, odwrotnie. Fit forty-five został jeszcze wzmocniony, stał się jeszcze bardziej, można powiedzieć, restrykcyjny. Mówimy to o polityce E U Repower, która, można podno- powiedzieć, podnosi cele. W związku z tym ci, którzy liczyli na to, że spowolni to zmiany w energetyce, przede wszystkim we wdrażaniu energetyki odnawialnej, no mogą się czuć trochę rozczarowani. Oczywiście w Polsce są dyskusje na ten temat i wiele ludzi uważa, że renesans węgla będzie dłużej trwał. Moim zdaniem jest to złudne i myślę, że przyszłość to jest przede wszystkim energetyka odnawialna, w moim odczuciu wzmocniona stabilnym źródłem, czystym ekologicznie, takim jak energetyka jądrowa. To jest przynajmniej mój punkt widzenia. Dzisiaj wiemy, że jedną z dużych przeszkód, i to dzisiaj było słyszalne na konferencji, jest kwestia umów przyłączeniowych, dostępu do sieci, częstych odmów. Wiemy, że dystrybucja tutaj to jest jeden z kluczowych elementów i tutaj mówimy nie tylko o stricte infrastrukturalnych sprawach, ale również o sprawach związanych z zarządzaniem siecią, z softwarem. I myślę, że przede wszystkim ten obszar to jest jakby kluczowy, dlatego że dzisiaj średnio dziewięć na dziesięć wniosków jest odrzucanych, brak przyłączenia plus jasne warunki i kryteria, w jaki sposób takie wnioski są rozpatrywane. Także sprawy, sprawy dystrybucji, sprawy przyłączeń w moim odczuciu to jest największa bolączka i jeżeli one zostaną rozwiązane, to tam przyszłość widzę świetlaną.